Będziesz je podpalał.
Mhm. Widziałeś, jak się palą?
Nie.
To będzie twój pierwszy raz.
Tak. Po cholerę miałabym to podpalać.
Już?
Już.
Tada!
No ale hała. I śmierdzi.
No bo to większa ilość. Jak taki pęk. Cześć.
Cześć. Cześć, minęły 2 tygodnie, odkąd zamontowaliśmy panele i idziemy na dach sprawdzić, jak to się trzyma. Czy się w ogóle trzyma, szczególnie te małe czarne żabki, które trzymają kabel. Mamy nadzieję, że trzymają.
No też mam nadzieję, że będą trzymały, ale głównie to sprawdzimy, jak dziś pojedziemy przyczepą. Czy w czasie drogi to się będzie na pewno wszystko dobrze trzymało?
No tak.
Mam nadzieję, że się będzie trzymało. Jak nie, no to będziemy musieli po prostu wymyślić jakiś
Tak, będziemy improwizować w drodze wtedy.
No tak, będzie trzeba coś po prostu wymyślić innego i kombinować w drodze. Sprawa w drodze może być ciężko, bo nie będziemy mieli drabiny na tyle wysokiej, żeby to tak swobodnie sobie tam na dach zajrzeć.
Będziemy skakać po małych autkach. Będziemy parkować przy tych małych. <laughs> Dobra, idziemy zobaczyć, jak to się trzyma.
Po zamontowaniu tak wyglądają nasze panele. Przewody do dachu zostały przymocowane za pomocą tego typu mocowań. Natomiast tu, gdzie mamy łączniki przewodów, złożyłem trochę większych, tak aby nam się to wszystko dobrze trzymało. No zobaczymy, jak to będzie i jak to się wszystko sprawdzi. Czy to w czasie jazdy nam gdzieś nie podpada. No na razie to się trzyma wszystko bardzo dobrze. No ale zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że dobrze. No przy okazji też mogę pokazać po naprawie nasze okno dachowe. On jest, wygląda tak. Tu, gdzie jest to ciemniejsze, to właśnie w tym miejscu plastik nam skruszał i po prostu pękł. Na tyle mocno, że w czasie deszczu lałoby się. Na szczęście pękło to w momencie, jak już okno było zdemontowane, nie wcześniej, więc nam nic nie zalało. No ale musieliśmy tymczasowo po prostu wykonać coś takiego. W przyszłości mam nadzieję niedługiej, że uda nam się wymienić całe okno. O, zaczyna padać, więc kończymy na dzisiaj.
Co robimy?
Ty włazisz do szafy.
A ty opowiadasz.
Jesteśmy w trakcie montowania przetwornicy napięcia z 12 na 230. W tym miejscu będzie bezpiecznik zamontowany. Tutaj wychodzą nam przewody, które idą bezpośrednio do akumulatora. No, trochę się nabrudziło przy wierceniu przejścia. No i tak to mniej więcej wygląda. Tak, tu mamy takie drzwiczki, za którymi sobie postanowiliśmy zamontować przetwornicę. O, tutaj w tym miejscu będziemy mieli zamontowany bezpiecznik. Łatwy dostęp, podnosimy klapkę, włączamy, wyłączamy. Tutaj będą kable, przetwornica będzie przymocowana do podłogi. Na razie będzie to nieduża przetwornica, bo wykorzystamy po prostu tą przetwornicę, którą mamy.
Tak, którą w samym samochodzie ją używamy na co dzień.
300 watów. Za jakiś czas planujemy zakup mocniejszej przetwornicy. No ale jakby całe podłączenie, wszystko zostanie to samo, więc będzie kwestia po prostu tylko wyjęcia starej i zamontowanie nowej przetwornicy.
Przymocowaliśmy przetwornicę na taki pasek, to żeby była tak po prostu tymczasowo tylko przypięta, bo i tak docelowo zamontujemy inną. Chwilowo, żeby się trzymała. Cześć, robimy mały test przy brzydkiej pogodzie, takiej naprawdę brzydkiej. Pada i jest bardzo pochmurno. Do kitu. I robimy test, czy te panele działają.
Napięcie, jakie mamy w tym momencie na akumulatorze, to 13,6, a akumulator ładowany jest 1,8 A. Takim napięciem w tym momencie jest ładowany akumulator.
O, 2,0. 1, 9, 1, 8, 2, 0.
1, 1,8.
Faktycznie skacze. No to przy takiej brzydkiej, pochmurnej pogodzie to jest całkiem fajnie. Daję radę.
Tak, w miarę daje radę.
Dwa panele po 100 watów.
Zgadza się.
No, ty mówisz czy ja?
Ty, twoja szafa.
Tak jak mówiliśmy w poprzednim filmie, zrobiliśmy sobie dodatkowe oświetlenie w szafie. Zamontowaliśmy jeden LEDowy pasek.
No i super, no to, że akurat teraz jest środek dnia, więc wszędzie jest jasno, ale i tak widać różnicę. Dobra, robimy małe uzupełnienie do komentarza, który dostaliśmy odnośnie tego, że kable idą plusy z minusami. No więc one idą nie wszędzie, bo tutaj w tych peszlach to co idzie od góry w dół, to one są osobno.
Tak, od regulatora do akumulatora plus i minus idą w osobnym peszlu.
Mhm. Tak, tutaj w zasadzie idą, tylko ten kawałeczek idą razem.
Razem w jednym peszlu. Tak, tylko kawałek do momentu, jak przechodzą przez ściankę. W momencie, kiedy przechodzą przez ściankę, już za całą tablicą z bezpiecznikami, tam już są rozdzielone przewody.
Mhm, tak, to tutaj. No, to tylko tu. Tak, i tu już są osobno. Tak, że jak któregoś pięknego dnia wymontujemy panel, bo teraz nam się nie chce, to pokażemy, że one są osobno. A na razie musicie uwierzyć na słowo, że są osobno.
Tak.
<laughs> Dobra.
I pozdrawiamy widza, który nam zwrócił na to uwagę.
Tak. <laughs> I małe ogłoszenie parafialne na koniec, bo ostatnio zapomnieliśmy, jak zwykle. Założyliśmy sobie konto na Instagramie vanlife.hiszpanoteka.camp, gdzie wrzucamy na bieżąco fotki z tego, co robimy, gdzie jesteśmy, trochę takiej prywaty, trochę fotek z pracy, bo na profil Hiszpanoteka wrzucamy wyłącznie Hiszpanię. Natomiast ten jest taki na luzie, tam wrzucamy jakieś takie rzeczy różne na bieżąco, bo na YouTube'a niestety musimy poświęcać bardzo dużo czasu, a teraz mamy okres bardzo intensywnej pracy i tego czasu po prostu nam brakuje. A traktujemy tego YouTube'a dość tak mocno hobbystycznie, tak z doskoku w wolnej chwili. Jak mamy czas, to coś robimy, no jak go nie mamy, to nie robimy. Natomiast tutaj na tego Instagrama, no to pstryk, pstryk leci już, także tak na luzie, bez spiny. Więc jeżeli ktoś ma Instagrama i byłby zainteresowany byciem na bieżąco, to zaobserwujcie nas na profilu vanlife.hiszpanoteka.camp. No, koniec ogłoszenia. Koniec autoreklamy. <laughs> Dobra, dziękujemy generalnie bardzo i do następnego razu.